Dzisiaj mamy dwudziesty drugi sierpień dwa tysiące dwudziesty drugi rok, poniedziałek. Jesteśmy teraz, o właśnie, jesteśmy teraz na podłodze. Na podłodze jesteśmy, jak widać. To jest tylko dla, dla świadomych, wolnych ludzi, do ławy przysięgłej suwerenów, sędziów pokoju, prokuratorów pokoju i pozostałych pracowników pokoju oraz ławy przysięgłej wolnych ludzi, suwerenów uwolnionych spod Matrixa. Jako suweren, który sprawuje swoją władzę samodzielnie, tu jest, tu jest mój koszyk, gdyby co, ok? Jako suweren, który sprawuje władzę samodzielnie, chciałem kupić dzieciom czekoladę. Chyba każdy kojarzy. Czekoladę kupić dzieciom. Więc chciałem kupić ją na Słowacji. Teraz jestem na Słowacji. Przekroczyłem granicę y, y, Cieszyn Czeski. Jechałem z Wrocławia pociągiem. Katowice by, był spóźniony, bo z Wrocławia o północy, noc z niedzieli na poniedziałek, kosmos, a na Śląsku rano prądu nie było, dość dużo prądu nie było i, i po lewym torze jechaliśmy i to nawet całkiem długi kawałek. Katowice, Czechowice, przesiadka w Czechowicach na pociąg do Cieszyna, potem do Cieszyna Czeskiego, a potem na P K P czeskie, z Cieszyna Czeskiego do na Żylina, na Żylina, Żylina, kojarzymy to, proszę sobie zobaczyć na mapę w Google i tak dalej. Żylina. Wysiadłem miejscowość Catca. Catca to jest takie C z takim ptaszkiem na górze. Catca to już jest miasto na, na Słowacji. Gdzieś tak czterdzieści kilo w linii prostej od Cieszyna Czeskiego. Cieszyn Czeski, kojarzymy Cieszyn Czeski, ok. Jestem tu na kolanach i przeglądam czekolady. To jest koło dworca P K P. trzysta metrów obok dworca P K P jest KAUFLAND, więc jestem teraz w, Kauf, w Kauflandzie jestem. W, o, yy, KAUFLAND Card. Jestem w Kauflandzie na Słowacji. Przeglądam czekolady. Tu jest całe stoisko. O, tam jest Milka i tak dalej. Jedziemy tutaj sobie. I, i jestem tu na kolanach, ponieważ patrzę się na tą czekoladę. Ona jest z Niemiec, bo pytałem się tutaj y, pani ekspedientki, powiedziała mi, że ta czekolada jest zrobiona w Niemczech. Więc tu sobie odłożyłem. To, to są moje czekolady tutaj.
To jest cena w euro. Więc jestem tu na podłodze. Gdyby co, jestem na podłodze tutaj. To dla dzieci. Przeglądałem sobie tutaj w miarę już większość. Te z Oriona to są francuskie jakieś. Więc teraz wstaję z kolan. Beata Szydło mówiła, żeby wstać z kolan, więc wstaję z kolan. Kom- komisyjnie teraz wstaję z kolan, więc Beata Szydło mówiła, żeby wstać z kolan, więc tam są moje czekolady. Tam jest mój telefon. Te sobie odłożyłem. Muszę sprawdzić, czy się nagrywa. Tu są milki, to są ceny w euro. Na Słowacji euraki są, ok? Więc jesteśmy teraz yy, w Kauflandzie przy stacji P K P. Właśnie wstałem z kolan. Więc można sobie zobaczyć, jak wygląda Kaufland na Słowacji oczywiście. Całkiem, całkiem wygląda. Nie, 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 nie ma co, co narzekać. Dobrze, więc milki, ale milki zauważyłem, że one, że one nie są robione w Niemczech. Tutaj się popatrzyłem, że one, że to robi, kto to robi? Tam widziałem, że o, że to robi Mondelez. Że to robi Mondelez, czyli raczej to nie jest firma niemiecka. Więc właśnie zwracam uwagę na, na producenta czekolad tutaj. A ta gdzie jest? Ta jest, na, przynajmniej pisze, a może być inaczej, że ta jest akurat zrobiona w Czechach, więc tutaj sobie przeglądam czekolady, gdzie one są właśnie, kto to robi. Aha, to jest Nestle. I tutaj jakaś Figaro Mondelez. Tutaj kto to robi?
Nestle. Więc przeglądam tutaj te czekolady. Aha, chciałem wziąć te z dużą zawartością y, kakała, ale się popatrzyłem tutaj też już wcześniej, przed nagraniem, że to robi, że to robi jakaś taka firma. Kto to robi? O, Hiszpania. Że to jest hiszpańska firma, robi te czekolady z Hiszpanii, więc staram się przeglądnąć. Ateliera weźmiemy sobie. Ateliera to jest Orion, o, Nestle. Więc właśnie wybrałem sobie tutaj te, tutaj tą dziesiątkę wziąłem, to jest mój telefon. No właśnie, na, na, na ten mój numer telefonu zagraniczny przychodzą informacje dotyczące bezpieczeństwa europejskiego, można by powiedzieć, więc, więc niech państwo polskie trzyma się, sorry, sorry, więc nie, nie, niech państwo polskie trzyma się z daleka od moich wszystkich telefonów zagranicznych i nie tylko. Tym bardziej, że jestem na Słowacji teraz i kupuję czekolady dzieciom. A zobaczmy, kto jest producentem tutaj. Wyrobce Poznań, jeju! Kurczę, to na, na, nawet nie wiem, ta jest Szarych Szeregów czterdzieści osiem sześćdziesiąt cztery sześć dwa Poznań. No, widocznie muszę spędzić na, na następne pół godziny y, dłużej, żeby popatrzeć się. A ta jest z Hiszpanii. A ta jest tutaj... O, Skoczów, wyrobca, Skoczów, Ludwik Czekolada, Rzeczna trzy, Skoczów, Polonia Polsko. A, czyli są tutaj też, też, a ta kla, klasika weźmiemy. Kto to zrobił? Polonia? A, y, Przeźmierowo sześćdziesiąt dwa zero osiemdziesiąt jeden, Polsza, Polsza. No czyli, no ale nie, nie mam aż tak dużo czasu, żeby to, zobaczcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, raz, dwa, trzy, cztery, zobaczcie, pięć rzędów musiałbym tutaj przekopać, aż pięć od początku, więc no, No, aż tak dużo czasu po prostu nie mam, przyznam się. A to jest za sześć i pół euraka. To duże. Tam są jakieś mniejsze. No dobrze. Drodzy wszyscy wolni ludzie, chciałem wam powiedzieć, że państwo polskie, parszywa zmiana, Mateusz Morawiecki, Andrzej Duda, Jarosław Kaczyński, wszystkie organy konstytucyjne trzeciej R P zabraniają mi, suwerenowi, który nie ma żadnej styczności z parszywą zmianą, z państwem polskim i tak dalej, żeby kupić dzieciom czekoladę w dowolnym miejscu na tej planecie, na przykład Czechy, Słowacja, Niemcy, gdziekolwiek. Zaraz kupię czekoladę, gdyby co. Mam przy sobie te, które kupiłem w Cieszynie czeskim, w Kauflandzie mam rachunek i te sprawy. Tylko jeszcze filmu nie nakręciłem, bo, no bo się spieszyłem na P K P tutaj, żeby P K P złapać szybko i żeby tutaj na Słowację zajechać na trójstyk granic. Trójstyk granic to jest niedaleko mm, Zwardonia, Zwardoń. Wszyscy znamy Bielsko-Biała i Zwardoń. Zwardoń. Więc państwo polskie zabrania mi kupić na przykład czekolady w euro. To są ceny w euro. Aby przywieźć je ze Słowacji albo z Czechosłowacji, przywieźć je do Wrocławia i dać osobiście dzieciom. Powtarzam, osobiście dzieciom chciałem dać prezenty, bo od dawna miałem taki zwyczaj, aby dawać prezenty dzieciom osobiście. Pośredników nie potrzebuję. Chyba to jest jasne. Więc państwo polskie, parszywa zmiana od pięciu lat, od dwa tysiące siedemnastego roku, zabrania mi, aby kupić cokolwiek na tej planecie, cokolwiek, a tym bardziej co by było dla dzieci, cokolwiek. Czekolady, cukierki, proszek, gazety, komputery, telefony, mysze do komputera, kości pamięci, pendrive'y, karty pamięci S D, cokolwiek dzieci by potrzebowały lub nie, to nie mogę tego kupić, przywieźć do Wrocławia i dać dzieciom.
Ponieważ tam jest parszywy, skundlały bandyta, międzynarodowy przestępca, złodziej, oszust, mataczyciel. Magdalena Kaliszewska, Druzgała Szczepanik, lat pięćdziesiąt dwa, która zhańbiła dobre imię ziemi dzierżoniowskiej i jest dziesięcioletnim pracownikiem Sądu Rejonowego we Wrocławiu, Wydział Pierwszy Cywilny Wrocław Krzyki. To ten parszywy, skundlały bandyta zabrania mi, zgodnie z bezprawiem państwa polskiego, aby kupić dowolną ilość czekolad. Dowolną ilość. Tyle, ile mi się tutaj do tego koszyka zmieści. Lub jeszcze więcej. To nie jest problem. Więc tutaj sobie wziąłem dziesięć czekolad. Patrzymy sobie tutaj na datę. One są z Niemiec. Jesteśmy w Kauflandzie na Słowacji. Kto mi zabroni? Kto mi zabroni kupić czekolady dzieciom albo cokolwiek? Na Słowacji albo gdziekolwiek. Gdziekolwiek na świecie. Dlatego też y, szacowna łabo przysięgła suwerenów wolnych ludzi, sędziów pokoju, prokuratorów pokoju. Teraz jestem tutaj, kwitnę na podłodze, dosłownie kwitnę na podłodze. Nie wiem, czy będzie widać. Kwitnę na podłodze tutaj, przeglądam te dolne półki czekolad. Te, które po niemiecku, tak z wyglądu widać, że, że są produkowane w Niemczech, więc przeglądam je. Wybieram tutaj dla dzieci czekolady, ale państwo polskie, ten kurwidołek milicyjno-obywatelsko-sądowniczo-prokurwatorski na rubieżach trzeciej R P, tam gdzieś w okolicach Wrocławia, oni mi zabraniają, aby przekazać osobiście worki z pieniędzmi i czekolady dzieciom. Więc takie państwo macie, że Andrzej Duda od pięciu lat, superprawnik, doktorat z prawa, czy jakiś tytuł ma tam naukowy z prawa. Jarosław Kaczyński, superprawnik, socjalistyczne prawo skończył, doktorat ma.
Tylko Zbigniew Ziobro, prawnik, nie ma doktoratu. To cała parszywa zmiana zabrania mi przekazać tych dziesięć czekolad dzieciom. Nie wiem, tutaj jest sklep, tak, to są kamery, a, a nie chcę robić tutaj ten, no, numeru, ale skoro jestem, mam paragon, to wy, wyjmę czekolady, które kupiłem w Cieszynie Czeskim. Najwyżej ktoś przyjdzie. To kupiłem w Cieszynie Czeskim. Te czekolady są z Cieszyna Czeskiego. Może tutaj przyjdzie raz ochrona jakaś. Może przyjdzie ochrona jakaś i się, i się po prostu będzie coś tutaj, no, się bu- burzyła się, że, że tu jest jakiś Polak i on coś tutaj tak, on tu jakieś takie, wiecie, rozumiecie, dziwne tu rzeczy na podłodze robi, jakieś filmy kręci i tak dalej, i tak dalej. Więc państwo polskie zabrania mi, aby przekazywać prezenty i czekolady dzieciom już piąty rok. Dziękuję. Jestem, siedzę tu na podłodze, bo jest, bo jest tutaj dolny rząd, ok? Ale Beata Szydło powiedziała, żeby wstać z kolan. Dziękuję.